Cześć, ja jestem Retro. Jak wiecie, trochę nie było mnie na kanale, więc postanowiłem w końcu coś nagrać. A mam dobry powód, żeby coś nagrać, bo dostałem laptopa za darmo. Nie ze śmieci, chociaż mógł tam trafić. E, mamy tutaj H P Pavilion sześć tysięcy siedemset. W stanie niestety <laughs> niezbyt dobrym, ponieważ laptop jest strasznie brudny i się nie włącza. Znaczy włącza, ale nic nie wyświetla. Więc domyślam się, że jest tu uszkodzona karta graficzna, jak w sumie w większości tych egzemplarzy, szybko padały. Ale my spróbujemy przywrócić go do życia, ponieważ laptop jest kompletny. Ma wszystko, ma dysk, ma RAM, ma baterię i nawet ma taki fajny pilocik od H P, który mogę Wam potem pokazać jego działanie, jakbyście bardzo chcieli. Em, tutaj oryginalnie była Vista i może Vistę zainstalujemy, jak mi się uda gdzieś znaleźć. E, na razie musimy go naprawić. I jeżeli się uda go naprawić, to go ładnie wyczyścimy. No i jak go wyczyścimy, to sprawdzimy, co taki laptop za darmo potrafi. Ja nie będę dłużej przedłużać i idę go naprawiać. Zapomniałem oczywiście powiedzieć, więc mówię, że laptop wyposażony jest w dwa gigabajty RAMu, Turiona X dwa sześćdziesiąt cztery i grafikę od Nvidii, y, osiem tysięcy czterysta M G S, y, która ma dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów pamięci, z tego co mi wiadomo. Y, no i to w sumie tyle, bo zapomniałem o tym powiedzieć w trakcie nagrywania wstępu.
Słuchajcie, mam bardzo dobre wieści, tak mi się przynajmniej wydaje, yy, ponieważ, o, widzicie, laptop jest bardzo brudny. Tu już troszeczkę go przetarłem chociażby z wierzchu. No, ekran zostaje wiele do życzenia, ale to za chwilę, bo jak widzicie, no to było wcześniej już, on się teraz ładuje, ale zobaczcie. Laptop. O. Laptop, laptop ożył. Jej! <laughs> Mamy obraz, jestem taki zadowolony. Naprawdę. Eee, zobaczymy, czy dalej się coś uruchomi, bo włożyłem przed chwilą dysk. Wcześniej go odpaliłem tylko na chwilkę, tak złożyłem nawet nie do końca. Żeby zobaczyć. O kurde, ładuję Vistę albo siódemkę, nie jestem pewny, bo one miały bardzo podobne ekrany ładowania. Zobaczę pierwsze odpalenie. A teraz możecie zobaczyć, jaki ten laptop jest naprawdę, naprawdę brudny. Już klawiaturę to w ogóle wyczyszczę. Monitor jaki jest uwalony, w sensie monitor, przepraszam, wyświetlacz, tak, matryca, jaka jest uwalona, ale jestem zadowolony, że wszystko działa. Jeszcze tylko włożę sobie tą kartę, która jest bajerancka. Gdzie ona tu wchodzi? A nie z tej stronki chyba. Tak mi się wydaje. O właśnie. W MacBooku wchodzi z lewej, starym, a tu wchodzi z prawej i ładuje się. Żyje. Jestem bardzo zadowolony. To tak, ja go doprowadzę do jakiegoś takiego użytkowalnego stanu. Zrobię kilka przebitek i pokażę Wam, jak śmiga laptop za, <clears throat> laptop za zero złotych. Tak, także do zobaczenia za chwilkę.
Dobra, mamy już następny dzień. E, niestety, tak długo mi to zajęło. Mam laptop. I uwaga, laptop ma na sobie... Ech, znaczy, laptop działa w ogóle. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć. Ale laptopik działa i ma Windowsa dziesięć wgranego. I uwaga, wszystkie sterowniki działają. Tak, ten laptop ma czternaście lat. Chodzi na nim Windows dziesięć i działają na nim wszystkie sterowniki. E, nie jest to najpłynniejsze działanie. Najbardziej obciążony jest, y, moim zdaniem przynajmniej, dysk twardy, ponieważ w spoczynku, jak sobie odpalimy e, cokolwiek w sumie, czego byśmy sobie nie odpalili, strasznie długo się ładuje i nie jest to wina... Okej, brakuje na pewno ramu, ale dysk twardy. Dysk twardy teraz, kiedy nic się nie dzieje, jest obciążony na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, dziewięćdziesiąt osiem procent. Bardzo słabo. Myślę, że gdyby wrzucić, wrzucić tutaj dysk S S D, dołożyć dwa giga ramu jeszcze, to laptop mógłby nawet coś uciągnąć. Myślę, że nadawałby się takiego codziennego, prostego użytkowania. Eee, no i co? Myślę, że trzeba go trochę przetestować. Może w jakichś prostych grach. Eee, na pewno w takich podstawowych funkcjach typu YouTube, coś takiego. Eee, sprawdzimy sobie, jak to będzie działać. No a na razie laptop działa nawet na baterii, także też jest to kolejna zaleta. Eee, no co? To ja nie będę przedłużać i idziemy sprawdzić, jak to śmiga w grach. To, co tutaj widzicie, to zużycie podzespołów w sumie e, po zainstalowaniu dysku S S D, bo niestety miałem zainstalowaną dziesiątkę na dysku, który z tym laptopem był oryginalnie. On się już za bardzo nie nadawał, więc stwierdziłem, że no nie będę się męczył i włożę po prostu dysk S S D. E, I to w sumie sprawiło, że laptop stał się użytkowalny i dało radę cokolwiek na nim zrobić. A zresztą za chwilę zobaczycie. Generalnie miałem z laptopem kilka problemów, bo od razu po zrobieniu reflowu, o ile tak to się wymawia, e, laptop odpalał się, działał, ale po zainstalowaniu Windowsa dziesięć przestał się uruchamiać, albo uruchamiał się na sekundę i po czym się wyłączał, nie chciał nawet przejść do BIOSu. No, także stwierdziłem, że chyba nie udała się naprawa, ale postanowiłem, że sprawdzę jeszcze RAM. Podmieniłem jedną kość RAMu, okazało się, że działa. Włożyłem drugą kość RAMu, też działa, ale z dwoma naraz już nie bardzo chciał. Więc wziąłem po prostu i podmieniłem dwie różne kości i działa do tej pory. Nie wiem, co było przyczyną.
Tamte kości też działają dobrze w drugim laptopie. Także nie wiem, o co mu chodziło, ale no taki laptop w tym wieku już ma prawo mieć swoje humorki. No ale y, jakoś udało się tutaj dojść i ten laptop jeszcze się do czegoś nadaje. No więc tak, postanowiłem, że zacznę sobie od gry, którą bardzo lubię i bardzo dużo kiedyś grałem. Szczególnie jakieś siedem lat temu. Counter-Strike jeden sześć. Stwierdziłem, że jeżeli on się na tym uruchomi i będzie można na nim pograć przyjemnie, to i więcej gier będę sprawdzał. Więc odpaliłem sobie na początek właśnie C S A jeden sześć, rozdzielczości natywnej, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset. W pełnym ekranie, żaden problem. Mamy praktycznie cały czas dziewięćdziesiąt dziewięć F P S ów, no tam powiedzmy stówkę. Są jakieś tam spadki do sześćdziesięciu nawet, ale praktycznie niezauważalne, więc jestem w stanie stwierdzić, że gra chodzi bardzo dobrze i można na nim spokojnie grać w tego C S A jeden sześć.
Like the cool blue light. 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 Like the cool blue light.
Kolejna gra to Trackmania. Darmowa wersja. Chodzi w tym laptopie o dziwo bardzo dobrze, w natywnej rozdzielczości i w niskich ustawieniach przez grę nazwaną szybkimi. Nie zacina się, nie widzę żadnych specyficznych spadek ani nic takiego. Jak na laptop, który ma czternaście lat, działa naprawdę bardzo dobrze. Wiecie, nie jest to jakaś super wymagająca gra, no ale jak na laptop za darmo, to można sobie popykać, przejść parę leveli. No i pamiętajmy, że w tle jest dalej uruchomiony Steam. Nie wiem, ile jest dokładnie klatek, bo nie jestem w stanie wam tego powiedzieć, bo nie uruchamiałem żadnych aplikacji do tego, bo mam wrażenie, że mogłoby to negatywnie wpłynąć na laptopa, który ma dwa gigabajty ramu e, po prostu i stwierdziłem, że nie ma to sensu, ale mogę wam po prostu powiedzieć, że jest to płynne, można to sobie bez problemu pograć. Na oko jest powyżej trzydziestu klatek, bo działa naprawdę spoko.
Skoro Trackmania działała tak ładnie, Counter-Strike działał tak ładnie, to stwierdziłem, że testuję sobie nowszą grę. A dokładnie to World of Tanks Blitz na ustawieniach średnich, też w natywnej rozdzielczości i pełnym ekranie. I w sumie gra działa całkiem dobrze. Mamy cały czas około czterdziestu, czterdziestu kilku F P S-ów. Czasami są spadki do trzydziestu paru, ale w sumie nic, nic niżej. I można na tym laptopie pograć jakieś proste gry. Nie spodziewałem się tego, patrząc na wiek laptopa, no i cenę, która gratis, to uczciwa cena. Nic więcej chyba nie muszę mówić.
You see, stereophonic sound for the home is recorded on two separate tracks, each one giving special emphasis to certain sections of the orchestra, as heard from those positions. Now, when played back simultaneously on two separate systems, the sounds are blended together to achieve a new dimension in sound, impossible to obtain in a monaural recording.
Jako wisienka na torcie miałem w planach zostawić Postala dwa, bo jest to gra, którą bardzo dobrze wspominam. No ale niestety Postal tak jakby trochę działa, ale nie do końca, bo w sumie to niezależnie jakie ustawienia uruchomimy i co zrobimy, to gra może nie tyle, że się zacina, co jakby dziwnie klatkuje. Cały czas y, mamy takie przeskoki animacji. Y, cofnąłem sterowniki o jedną wersję, co pomogło, ale gra dalej nie działa jakoś super i wiem, czego to jest wina, bo jest to wina procesora. No ale nie jestem w stanie na razie w tym laptopie procesora ulepszyć. To znaczy nie tego, tylko wymienić na nowszy. E, znalazłem gdzieś Turiona Ultra, Turion X dwa sześćdziesiąt cztery Ultra. E, nie wiem, czy ten laptop go obsłuży, muszę trochę o tym poczytać. Dołożyć ramu i może ten Postal by jakoś poszedł, no ale na razie jest niegrywalny, no nie będę się oszukiwać. Można co najwyżej popatrzeć na tą piękną, starą grę.
Reasumując, darmowy laptop, na którym na początku był Windows Vista, uszkodzony dysk twardy, uszkodzona karta graficzna, coś dziwnego z kompatybilnością RAMu, ale w sumie na koniec dostajemy laptop, który mnie akurat w tym przypadku nic nie kosztował, a jestem w stanie na nim pograć w jakieś proste gry. Mogę na nim przejrzeć internet, obejrzeć film. Jakbym chciał, to pewnie też jakieś dokumenty uzupełnić. No, powiem wam, że jestem bardzo zadowolony, bo kiedyś bardzo chciałem mieć takiego laptopa H P. Dokładnie, może nie ten model, ale taki sam model wyglądowo, czyli D V sześć. Ja jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że podobał wam się chociaż trochę film. I będę mieć dla was jeszcze jeden film o komputerze, tym razem stacjonarnym za darmo, w którym nie mam pojęcia, co jeszcze jest. Wiem tylko, że jest bardzo brudny, ale też prawie kompletny. Więc do zobaczenia. Trzymajcie.